Dzień dobry. Dzisiaj podwójna premiera, ponieważ pierwszy raz kupiłem z magazynu Allegro Multitool. Nie wiedziałem, że jest taka nawet usługa, magazyn Allegro. Ceny są tam identyczne albo porównywalne z AliExpress. No i będzie to unboxing, premiera mojego Benchmade'a Bugouta 535. Jeszcze nigdy nic nie było nim otwierane. Także spróbujmy się do tego dobrać. Zamówiłem multitool, taki sam jak od pana Chińczyka kiedyś. Multitool z 11 bitami, multitool 18 w jednym. Zamówiłem wczoraj o godzinie 18. Było napisane, jeżeli zamówisz do 20, wysyłka, odbiór jutro. I rzeczywiście tak się stało. Mamy godzinę 14:30. Paczka na mnie już czekała od prawie godziny. Pamiętacie Multitool Sanko Rescue? Wygląda bardzo podobnie. W opisie było 18 w jednym. Tutaj mamy 16 w jednym. Także zobaczymy, czy to przyszedł multitool, który zakupiłem. W środku mamy taką uproszczoną instrukcję obsługi. 10,6 cm na 4 na 2,6. To jest jak złożony. Model MQ0621. W opisie było, że on ma 14,4 wysokości, jak jest rozłożony, ale wątpię, bo wszystkie multitoole przeważnie mają 16 cm. Także wiecie, to jest takie kopiowanie chyba z chińskiej strony. No to zaraz zobaczymy. Pałczyk standardowy. Lekko wszystko lata. Szlufeczka mocno przyszyta. Jest ok. W środku mamy multitool. Nie mamy tutaj przegródki dodatkowej na bity. Mamy multitool i mamy bity. Multitool standardowy jak MTAC trójka. Tak, identyczny można powiedzieć. Ciężki, dosyć masywny. Malutkie luzy na rączkach, ale to w niczym nie przeszkadza.
W miarę dobre spasowanie. Wydaje mi się, że jakby jedna szczęka była grubsza od drugiej. Może to takie wrażenie tylko. Sprężynujące rączki, szczęki, ostrza do przecinania drutu wymienne. Także standardowy, bardzo modny obecnie, polecany przez wszystkich multitool. Ładnie nasmarowany, zobaczcie. Aż jest brudny od tego tłuszczyku. Blokady narzędzi. Tak, to nie jest rdza. Myślałem przez chwilę, że to rdza, ale to jest smar. Blokady narzędzi, tak jak w każdym tego typu multitoolu. Nożyczki śmigają i bardzo fajnie. Kiedyś miałem problemy z nożyczkami, pamiętacie, ale to nie tylko ja. Może wyszła taka partia. Piła bardzo taka, jakby to powiedzieć, drapieżna. Bardzo fajnie, fajnie zaostrzone te ząbki. Pionowo. Bardzo agresywna. O, to miałem na myśli. Pilniczek z miarką. Standard. Z takim końcówką do podważania. 7 cm miarka. Też się trzyma. Trzyma się na blokadzie, tak. No powiem Wam, co tu dużo gadać. Typowo jak MTAC trójka. Bardzo popularny, bardzo chwalony multitool. Nieważne, jak on się nazywa. Sami widzieliście w moich filmach, że miałem 3 multitoole w sumie identyczne, a każdy nazywał się inaczej. Phillips z plusem, czyli możemy na to założyć bity. Narzędzia blokowane. Tak, nie ma żadnych problemów z tą blokadą. Proszę, czy pojedynczo, czy trzy. Składają się fajnie. Robię taki szybki unboxing i omówienie, ponieważ już tyle się nagadałem na temat tych multitooli. Zobaczmy tylko te bity. Bity standardowe, wiadomo. Przejściówka, adapter też standardowa z wklejonym magnesem do środka. Te bity z ciastoliny. Także na dużo to one się nie przydadzą. Końcówka wchodzi nie za głęboko, ale trzyma się dosyć dobrze. Na magnesiku nie spada.
Nie jest najgorzej. Słuchajcie, cena. Cena na AliExpress waha się od 76 do 89, 90, czasem 100. Wiecie, to zależy. Zależy jak traficie. Wiadomo. Ja też szukam zawsze najtaniej. A te kupiłem w magazynie Allegro. Sprzedawca to Chińczyk. W cenie 87 zł. Cały ten zestaw. Także cena jak z AliExpress, a czekałem 20 godzin na odbiór. Także jeżeli macie możliwość, poszukajcie. No i co? I polecam taki multitool. Nie jest to rewelacja, nie jest to super blacha, nie jest to super wytrzymały tool, ale do codziennych zadań, czy do roweru, czy na wypad do lasu na pewno wystarczy. Nawet jak go zgubicie, to to jest tylko 80 zł. To wszystko na dzisiaj. Hej!